To rzecz wspaniała, chyba się jednak dobrze starała. Chciałam, by ludzie cenili coś, więc byłam miła, mówiłam.
Maja Krasińska ze Szkoły Polskiej w Oss.
Było
A na scenę wchodzi Elisa Theunissen. Przygotowywuje się Wiktor Brenders z Bredy.
Elisa Theunissen przedstawi nam wiersz Pan Sikorek. Panu Tywawi.
Był sobie pan Sikorek, miał domek i sny cud, zabawek cały worek i lody w każdy wtorek, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Na trąbie grywał starej i mleczy wianki plótł. I złoty miał zegarek i w wannie rybek parę. Lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. W lodówce miał pingwina, co bardzo lubił lód. I tort na podwieczorek, i łódkę na motorek, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Aż dobra ciocia Klocia, wybrawszy się do wód, przysłała mu w prezencie parasol, swoje zdjęcie i piękny nowy but. Swój piękny nowy but założył pan Sikorek i nosił go w sobotę i nosił go w niedzielę, lecz zgubił go we wtorek. I znowu pan Sikorek ma tylko jeden but.
Dziękujemy ślicznie.
Na scenę wchodzi Wiktor Brenders, a przygotowywuje się Lila Kruger z Eindhoven. I tutaj jest malutka uwaga dla jury. Numer, następną osobą miała być Nikola z Bredy, ale ona y, zostanie przeniesiona na sam koniec tejże kategorii wiekowej. Pojawią się nowe, y, pojawią się nowe nazwiska. Teraz będzie występ, następną osobą będzie występowała Lila Kruger.